A dzień dobry, moi drodzy widzowie, jak widzicie, wielka armia rycerzy kontra wielka armia orków. Z domieszką kilku troli. Jak widzicie, trole to są takie, no, te trole mają ewidentnie, no, były kiedyś jednorożcami. W każdym razie mamy wielką armię ludzkości, która zgromadziła się pośród pustkowi, by walczyć przeciwko wielkiej armii zła i wpadła w zasadzkę. Zasadzka ta została na nich urządzona. Co to robią te katapulty? A, ustawiłem je na atak. No. Nie taki był plan. <laughs> Te katapulty miały siedzieć w miejscu. Miejmy nadzieję, że się nie przebiją. No, no część katapult na pewno się przebije. Nie, bo nie, poutykały, poutykały. Wait, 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 wait. Nie, te wyjdą. <laughs> Te katapulty wyjdą, ja źle ustawiłem to. Te katapulty miały nie wychodzić. Nie! Dwie katapulty w piździec, cztery katapulty w piździec. No dobra. W każdym razie to będą bardzo aktywne katapulty, te katapulty. Dobra! Zdzisiu, Grażynka! Jedziemy! Poczekaj, ja spróbuję jakoś może uratować. Chodźcie. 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 Uciekajcie! Uciekajcie, katapulty! Katapulty uciekać! Trolle biegną! Szybko! Dobra, łucznicy strzelają, katapulty też! Uciekajcie, katapulciki! Dobra, never mind, już ich tak nie uratujemy, dobra. Dobra, co tutaj się dzieje? W ogóle powinienem wyłączyć tego RTS-a. Co tu się... A, doszły trolle. Tutaj trolle idealnie się wbijają. Bardzo ładnie orkowie się wbijają, trolle tam leciutko nadrywają właśnie, można powiedzieć, robią specjalne, można powiedzieć, takie dziury, wejście. I ktoś by powiedział, no to nie jest taka zasadzka, trochę ci orkowie, no to tak z jednej strony to nie jest zasadzka, ale orkowie to również przybywają z różnych innych stron. Z tej, z tej, no i w sumie jeszcze z jednej, ale nie wiem czy, bo mają przybyć chyba z tamtej właśnie, o. No, właśnie bardziej też słodko z tamtej biegną, co nie? Ale jak orkowie widzicie, nadbiegli z każdej możliwej strony. Czy ludziom uda się obronić? W szczególności, że trolle naprawdę bardzo mocno w niektórych miejscach się poprzebijały. Część katapult w ogóle postanowiła tylko wspierać jeden obszar. Tutaj trolle także właśnie zauważcie, że one są w vanguardzie, jakby, tak jakby ich pierwszą linią, rozbijającą, można powiedzieć. O, tu pierwszy troll. A, myk! Tutaj biegną te trolle, patrzcie, jak zbiegają z góry.
Tutaj <clears throat> katapulty sieją postrach i zniszczenie wśród orków i ewidentnie ci orkowie niezbyt sobie dają radę, ale próbują tu okrążyć część. Tutaj właśnie przede wszystkim była bardzo dobry, można powiedzieć, clean, wbicie się, trole wbiegły pierwsze, dzięki temu mogły właśnie się wbić. Tutaj właśnie trole także próbują zrobić podobny clean. Tych troli jest naprawdę dużo, to jakby na głowie łuczników jest, żeby trole te wybić, bo jak widzicie, tutaj też było z około 10 troli i łucznicy bez problemu sobie właśnie dali radę, ale tutaj trzeba przyznać jedno, że no, te trole tutaj trzymają się o wiele dłużej, w szczególności, że nowe trole nadbiegają z tą armią, co nie? Z tą armią i ci orkowie za szybko się nie skończą. Tutaj za szybko się nie skończą. Tutaj katapulty trzeba przyznać, że bardzo dobrze sobie radzą z tą flanką, prawda? Ta flanka naprawdę zostanie obroniona, wręcz można powiedzieć w sposób genialny. Szkoda byłoby tylko tej katapulty. Ogólnie rzecz biorąc, katapulty powinny się trzymać tego środka, żeby wspierać wszystkie możliwe strony, ale dostały się złe rozkazy i ci rycerze na kamieniu, myk, obrona kamienia, a idealnie, obrona kamienia. Tutaj ewidentnie Heavy Knights ogólnie są, rzecz biorąc, chyba o wiele lepsi. Myk! Są chyba o wiele bardziej tankowaci. Zobaczmy tego Heavy Knighta. Nie, właściwie rzecz biorąc nie. Co, jak się okazuje, ci Heavy Knighti mają bardzo podobną ilość HP, co ci orkowie. Różnica jest mianowicie też taka, że te katapulty dzięki temu, można powiedzieć, offensive rozkazowi są w stanie się szybciej, są w stanie się przemieszczać w miejscach, gdzie są, można powiedzieć, niezbędne. Tutaj właśnie problem powstał taki, że w ogóle tutaj zostawiłem movement order i <laughs> ten movement order bardzo ciekawie wygląda. W każdym razie problem z tymi katapultami jest taki, że one zostały wysłane w jedno miejsce i kompletnie jakby zostało zignorowany obszar, można powiedzieć, inne obszary, można powiedzieć wschodnia i zachodnia flanka zostały zignorowane, południowa też i północna tylko flanka tak naprawdę była zajęta. Jak widzicie, tutaj najlepiej sobie poradzili, tu nawet jeden troll jeszcze przetrwał po tym bardziej brzeżnym, ale jak widzicie, tutaj trolle trzymają się jak najbardziej dobrze i już pierwsi orkowie docierają do linii łuczników i to jest już bardzo duży problem, bo ci łucznicy to jest przede wszystkim najważniejszy w sumie damage tak naprawdę, właściwie rzecz biorąc, naszej ludzkiej armii broniącej się i ci łucznicy będą bardzo szybko padać ewidentnie, bo tutaj nadbiega coraz więcej orków, tutaj coraz lepsze okrążenie i szczerze powiedziawszy bez łuczników nie ma żadnej sposobności, żeby dać sobie radę z trollami. I teraz tych orków tutaj w ten wyłom nadbiegają, wbiegają właśnie w ten wyłom. Tylko że tutaj właśnie jest pierwszy aspekt, katapulty, które ewidentnie tutaj nadrabiają, ale no jak widać tutaj cały czas nadbiegają kolejni to orkowie. Jedna flanka tam ewidentnie już pada, jak ci rycerze tutaj zostają zaciepani, to trolle i reszta pobiegnie. Tutaj w ogóle co jest bardzo śmieszne, troll nadal funkcjonuje. Nie wiem, ile ten troll ma życia, no już niewiele. Natomiast trzeba przyznać, że orków jeszcze pozostało 20 tysięcy, więc naprawdę bardzo dużo i bardzo dużo przetrwało też trolli. Ja trolli dałem z mniej więcej z 40, zostało ich tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, no mniej więcej z połowa. W każdym razie już ta flanka została w pełni oczyszczona, tu już taki jakiś niemrawy jeden ork przybiegł, tutaj wybijają ich ostatki. Tutaj jest niby takie okrążenie i tu orkowie naprawdę tworzą bardzo gigantyczną, można powiedzieć, obławę. Problem zaczyna powstawać w momencie, w którym łucznicy się skończą, bo oni są najważniejszym elementem. W ogóle tamci orkowie jeszcze nadbiegają, patrzcie, oni zbiegają z tej góry i jeszcze tutaj nadbiegają. W każdym razie tutaj ewidentnie jest okrążenie i już w żadnym wypadku, to jest jakby lewitujący ork był przez chwilę. I tak naprawdę jedyną nadzieją tych rycerzy jest to, że oni wytrzymają wystarczająco długo, żeby trzy katapulty, która właśnie jedna padła tak naprawdę nie wiadomo z jakiego powodu, teraz dwie katapulty, dały sobie radę. Tylko problem jest teraz tego taki, że ci Knighci, mi się wydaje, że oni zadają troszeczkę więcej damage'a. Mi się wydaje, że oni zadają troszeczkę więcej damage'a. Drugi problem jest taki, że mają dużo trolli. Te trolle, nie wiem, czy one w ogóle są nadszarpnięte, bo nie jestem w stanie, no w ogóle one nie są nienadszarpnięte. One mają 12 tysięcy HP. Tutaj jeszcze jeden troll jest. I tak zbytnio troszeczkę wygląda na to, że ludzie sobie nie dadzą rady, a zasadzka ostatecznie rzecz biorąc skończy się zwycięstwem orków. I nie będzie zbytnio możliwości już dla nich zwycięstwa. Ja tutaj troszeczkę to bym zwalił na to, że siły zostały nierównomiernie rozłożone przez ludzi, tak? Że z jednej strony, właściwie rzecz biorąc, ile tu krwi w ogóle się polało, z jednej strony katapulty, ze względu na to, że dałem błąd i dałem im attack movement, więc one troszeczkę przebiegły się i to spowodowało, że wszystkie katapulty były w linii i bardzo dużo ich poginęło na samym początku, a to był bardzo ważny ich damage. No i potem właśnie ze względu na to na przykład w niektórych miejscach, na przykład w tym, gdzie zbiegły się dwie armie orków, tu zbiegła się jedna armia i tu się zbiegła jedna armia, dwie armie orków skupiły się w jednym miejscu, przez co katapulty broniące tylko jednej strony, która nie była wcale najbardziej obciążona, no spowodowało to, że orkowie byli w stanie się przebić w jednym punkcie, w rogu dosłownie, przebić się i dostać się do środka, a tam był główny damage, czyli łucznicy i właśnie katapulty, które już były w tym miejscu i wszystkie już padły. No i tak naprawdę tych ludzi zostało bardzo niewielu. Bardzo niewielu zostało ludzi, już tutaj ostatni są okrążani i dobijani.
No to już jest rzeź tak naprawdę. Samych orków i troli przetrwało niewiele, no troli ewidentnie przetrwała nawet i połowa, natomiast samych orków zginęło bardzo, bardzo, bardzo wielu. Ja nie wiem, czy nawet jak tam polecimy dalej, to tak, to jest rzeka krwi, ścieżka krwi jest. I tutaj już tak naprawdę to jest już ostatnia, można powiedzieć, enklawa ludzi. Żołnierze z Kamyka zostali wybici, Kamyk został ostatecznie rzecz biorąc zdobyty przez orków. No i tutaj ostatni ludzie są zaciukiwani, zaciukany będzie ostatni żołnierz, ostatni dzielny rycerz. No i nasza armia ludzi została niestety pokonana, wybita co do nogi. No niestety czasami tak jest, jeżeli się robi błąd w ustawieniu katapult. <laughs> W każdym razie bardzo dziękuję wam za oglądanie. No i co? No nie ma co dalej tutaj patrzeć na to, trzeba zakończyć wszystko z wielkim bęgiem. No i bardzo dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Te ciała w ogóle się odbijają od wszystkiego w sumie się odbijają i no cóż, w każdym razie dziękuję za oglądanie. No i cześć.